Assalamu alaikum. Koran opisuje żony proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam jako matki wierzących. Wśród żon proroka sallallahu alaihi wasallam najbardziej znane są Khadija bint Khuwailid i Aisza bint Abi Bakr radi Allahu anhuma. Aisza była trzecią i najmłodszą żoną proroka. Była córką najbliższego prorokowi człowieka, czyli Abu Bakra Siddiqa radi Allahu anhu. Pokazała światu, że kobieta może być bardziej kompetentna niż mężczyźni, politycy czy wojownicy czternaście wieków temu. Miała błyskotliwy umysł i niezwykłą pamięć. Przyczyniła się do rozpowszechnienia przesłania proroka i służyła społeczności muzułmańskiej przez czterdzieści cztery lata po śmierci wysłannika Allaha, sallallahu alaihi wasallam. Zajmowała się także sprawami religijnymi i wydarzeniami politycznymi. Znana jest również z narracji dwóch tysięcy dwustu dziesięciu hadisów. Aisza bint Abi Bakr radiallahu anha urodziła się w Mekce w sześćset trzynastym lub na początku sześćset czternastego roku naszej ery, trzy lub cztery lata po pierwszym proroctwie wysłannika Allaha, sallallahu alaihi wasallam. Jej matką była Umm Roman Zainab, a ojcem był Abu Bakr Siddiq radiallahu anhuma, drugi z najbardziej zaufanych towarzyszy proroka. Niewiele wiadomo o latach dzieciństwa Aiszy. Ulubioną rozrywką Aiszy rady Allahu anha jako dziewczynki było huśtanie się i zabawa lalkami. Pewnego razu podczas wizyty u swojego ojca Abu Bakra prorok zobaczył ją bawiącą się skrzydlatym koniem. Miała wtedy zaledwie pięć lat. Spytał ją, co to jest. Ona odpowiedziała, że to koń. On uśmiechnął się i odpowiedział, że konie nie mają skrzydeł. Ona zaś szybko odpowiedziała, że prorok Sulejman, alejhi salam, miał skrzydlate konie. Ten incydent ujawnia kilka rzeczy na jej temat. Po pierwsze, była inteligentna, błyskotliwa i dobrze poinformowana w sprawach religijnych i historycznych. Ponadto w tak młodym wieku miała pamięć jak komputer, który nigdy jej nie zawodził. Prawie nigdy niczego nie zapominała, jeśli coś usłyszała. W czasach hidżry, migracji proroka z Mekki do Medyny, miała zaledwie osiem lat, ale po latach przypomniała sobie nawet drobne szczegóły dotyczące tego historycznego i doniosłego ruchu, kiedy powstawało pierwsze państwo islamskie.
Jak opowiadała Aisza bint Abi Bakr, wysłannik Allaha, sallallahu alaihi wasallam, powiedział do mnie: pokazano mi cię dwukrotnie w moim śnie. Oto człowiek, anioł, niósł cię w jedwabnym kawałku materiału i powiedział do mnie: ona jest twoją żoną, więc odkryj ją, a to byłaś ty. Powiedziałem wtedy do siebie: jeśli to jest od Allaha, to musi się zdarzyć. Pokazuje to, że wysłannik Allaha poślubił ją zgodnie z poleceniem Allaha subhanahu wa ta'ala. Prorok zaręczył się z nią i Saudą bint Zama radiallahu anhuma w tym samym czasie, ale poślubił tę drugą, która była z nim przez trzy lata, zanim ożenił się z Aiszą radiallahu anha w Szawwal po bitwie pod Badr. Panna młoda przeniosła się do nowego domu proroka, który składał się z pokoju obok Masjid an-Nabawi, meczetu proroka w Medynie, a dom został zbudowany z gliny i palm. Pokój był wyposażony w materac z liści palmowych, pod którym nie było nic poza matą. Jeśli chodzi o drzwi, to była tylko zasłona z włosów. W tak skromnym pokoju Aisza radiallahu anha rozpoczęła swoje życie małżeńskie, które stało się mową świata. Sama Aisza radiallahu anha poinformowała, że wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam poślubił mnie, gdy miałam sześć lat, a gdy miałam dziewięć lat, zostałam przyjęta do jego domu. Oto niektóre z wielu błogosławieństw od Allaha subhanahu wa ta'ala, które odróżniają Aiszę radiallahu anha od wszystkich innych kobiet na świecie, z wyjątkiem Mariam bint Imran, matki proroka Isy alejhi salam. Po pierwsze, anioł pokazał prorokowi jej obraz owinięty w zielony jedwab i powiedział mu, że jest to obraz kobiety wybranej przez Allaha subhanahu wa ta'ala na jego małżonkę, zarówno na tym świecie, jak i na następnym. Po drugie, Aisza radiallahu anha była jedyną żoną proroka, która wcześniej nie była mężatką. Po trzecie, wysłannik Allaha subhanahu wa ta'ala zmarł w jej domu, pokoju, w jej dniu, w jej ramionach i został pochowany w jej domu, pokoju. Po czwarte, była córką lojalnego i prawdziwego przyjaciela proroka, Abu Bakra Siddiqa radiallahu anhu. Po piąte, urodziła się jako muzułmanka, wychowała się w czystym środowisku i spędziła swoje lata formacyjne z najczystszym i najlepszym ze wszystkich stworzeń, to jest posłańcem Allaha subhanahu wa ta'ala.
Po szóste, wśród jej wyjątkowych cech jest to, że prorok nie otrzymał objawienia w łóżku żadnej ze swoich żon oprócz Aiszy bint Abi Bakr. Oto hadis opowiadany przez Amra bin al-As radiallahu anhu. Zapytałem kiedyś wysłannika Allaha subhanahu wa ta'ala, kto jest dla ciebie najbardziej ukochanym z ludzi? On powiedział: Aisza. Po raz kolejny zapytałem, a spośród mężczyzn? Powiedział: jej ojciec, Abu Bakr Siddiq. Jako żona proroka Aisza radiallahu anha zajęła świetną pozycję. Stała się wzorem dla wszystkich kobiet w dowolnym miejscu i czasie. Była idealną żoną. Łagodziła smutek proroka, sallallahu alaihi wasallam, gdy on cierpiał w trudach życia i kiedy napotykał sprzeciw w szerzeniu przesłania Allaha. Znosiła ubóstwo i głód wespół z prorokiem. Według wielu źródeł oboje spędzili dwa lub trzy miesiące bez gotowania. Żywili się tylko daktylami i wodą. Była idealną żoną, która była zainteresowana nauczaniem proroka, dlatego zdobyła taką wiedzę, że była w stanie uczyć mężczyzn i była źródłem autoryzacji i dokumentacji w przekazie hadisów. Grupa munafików, czyli hipokrytów, którzy sprawiali wrażenie muzułmanów, ale w rzeczywistości nimi nie byli, zawsze przy każdej możliwej okazji szukała rzeczy, incydentów, które zakłócą życie wysłannika Allaha subhanahu wa ta'ala i jego towarzyszy. Mieli nawet ośmielać się obrażać i oczerniać jego czyste życie prywatne. Incydent w Ifk jest oszczerstwem Abdullaha bin Ubaj, przywódcy hipokrytów, przeciwko Aiszy bint Abi Bakr. Kiedy zarządzono marsz powrotny z Banu Mustalik, Aiszy nie było w swoim namiocie, poszła szukać naszyjnika, który zgubiła, a który podarowała jej matka. Ponieważ komora, w której podróżowała, była zasłonięta, jej nieobecności nie zauważono, dopóki wojsko nie dotarło do następnego przystanku na odpoczynek. Kiedy Aisza radiallahu anha odkryła, że konwój wojskowy odjechał, została tam i usiadła, by odpocząć, mając nadzieję, że ktoś wróci po nią, gdy zostanie zauważona jej nieobecność. Była noc i zasnęła. Następnego ranka odnalazł ją Safwan ibn al-Mu'attal radiallahu anhu, który zawsze zostawał za wojskiem i sprawdzał, czy coś zostało.
a następnie zabierał te rzeczy do konwoju. Posadził ją na swoim wielbłądzie i prowadząc wielbłąda na piechotę, zaczął szybko iść, aby dogonić armię. Długo nie mogli dogonić żołnierzy. W końcu Safwan przywiózł ją z powrotem do proroka dopiero w następnym obozie armii. Stworzyło to okazję dla wrogów proroka do wywołania złośliwego skandalu przeciwko Aiszy radiallahu anha, matce wierzących. Abdullah ibn Ubaj wraz z innymi hipokrytami chciał wykorzystać ten prosty incydent. Wyraził swój zły zamiar, mówiąc: na Boga, ani Aisza, ani Safwan nie zostaną uratowani od kary. Wypowiedział też wiele innych złośliwych zdań. Rozpuścił fałszywe pogłoski wśród żołnierzy, a pogłoska wstrząsnęła armią. Kiedy armia i konwój dotarły do Medyny, Aisza radiallahu anha ciężko zachorowała, miała wysoką gorączkę. Przez cały miesiąc odczuwała ogromny ból i udrękę z powodu oszczerstw, które zostały wokół niej rozpowszechnione. Wysłannik Allaha, sallallahu alaihi wasallam, i rodzice Aiszy również słyszeli o tym wydarzeniu, ale nigdy jej nic nie powiedzieli. W rzeczywistości wysłannik Allaha, sallallahu alaihi wasallam, bardzo dobrze wiedział, że Aisza, jego żona, była wolna od takich oszczerstw. Jednak był przygnębiony, że takie fałszywe, podstępne i zaplanowane oszczerstwa rozprzestrzeniły się wśród ludzi. Przemówienie, które wygłosił w meczecie, jasno to wyrażało. O muzułmanie, kto mi pomoże przeciwko mężczyźnie, który skrzywdził mnie, oczerniając moją żonę? Na Allaha nie znajduję w mojej żonie niczego poza dobrocią, a osoba, o której ludzie wspomnieli w związku z tym, jest absolutnie pobożną osobą. Aisza radi Allahu anha nie bała się ani nie martwiła tymi plotkami. Wiedziała, że jest niewinna i że Allah subhanahu wa ta'ala nie będzie jej traktował niesprawiedliwie. Jej rodzice byli mocno przerażeni, ponieważ obawiali się, że plotki zostaną potwierdzone przez Allaha. Prorok sallallahu alaihi wasallam zwykle wykazywał oznaki otrzymania objawienia, takie jak pocenie się, i zaczął się pocić z powodu ciężaru słów Allaha, które spływały na niego nawet w okresie zimowym, i krople jego potu spadały jak srebrne paciorki. Kiedy stan objawienia się skończył, wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam uśmiechnął się radośnie. Powiedział do Aiszy: miłe wieści, o Aiszo. Allah uniewinnił cię i stwierdził, że jesteś wolna i daleka od tego oszczerstwa.
Allah wyjaśnie oświadczył w wersetach Koranu, Sura Nur dwadzieścia cztery, wersety jedenaście dwadzieścia, że Aisza radiallahu anha jest niewinna. Tak więc Allah subhanahu wa ta'ala powiedział swojemu wysłannikowi sallallahu alaihi wasallam w tych wersetach, że to, co zostało powiedziane o Aiszy, było tylko oszczerstwem. Kiedy Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu został zapytany o interpretację wersetów związanych z Aiszą, wyjaśnił je następująco. Allah uniewinnił czterech ludzi z czterech rzeczy i uwolnił ich od oszczerstw. Jednym z nich była Aisza bint Abi Bakr radiallahu anha, poprzez wspaniałe wersety chwalebnego Koranu, które przetrwają do dnia sądu ostatecznego. To ostatnie uniewinnienie nie miało sobie równych. Spójrz i zobacz różnicę między tym uniewinnieniem a innymi. Jej rodzice byli obezwładnieni poczuciem dumy i ulgi. Dumy, że ich córka została uhonorowana objawieniem Koranu, i ulgi, że została oczyszczona z wszelkich wykroczeń. Aisza radiallahu anha była wdzięczna Allahowi subhanahu wa ta'ala za objawienie wersetów Koranu na jej cześć, które będą recytowane aż do dnia sądu. Według różnych źródeł islamskich wszyscy oskarżyciele Aiszy zostali ukarani osiemdziesięcioma batami. Kiedy wysłannik Allaha, sallallahu alaihi wasallam, zachorował po powrocie z pożegnalnej pielgrzymki, poczuł, że niedługo umrze. Zaczął pytać swoje żony, w czyim domu, pokoju ma mieszkać w następnej kolejności. Matki wiernych w końcu zorientowały się, że próbował ustalić, kiedy był dzień należny Aiszy, a następnie pozwoliły mu tam odejść. Prorok następnie przeniósł się do domu, pokoju Aiszy, która opiekowała się nim dzień i noc. Chciała się dla niego poświęcić, mówiąc: poświęcam cię wraz z moim ojcem i matką, wysłanniku Allaha. W ostatnim momencie życia proroka jego głowa leżała na kolanach Aiszy i oddał ostatnie tchnienie, gdy leżał w jej ramionach. Al-Zahabi zacytował powiedzenie proroka, że dusza proroka pozostawia jego ciało w miejscu, które lubi najbardziej. W ten sposób udowodniono, że zmarł w swoim ulubionym miejscu, mieszkaniu Aiszy radiallahu anha. Wysłannik Allaha sallallahu alaihi wasallam został pochowany tam, gdzie zmarł, w domu pokoju Aiszy.
Po śmierci wysłannika Allaha, sallallahu alaihi wasallam, która zakończyła ich czternastoletnie małżeństwo, Aisza radiallahu anha żyła jeszcze według różnych źródeł czterdzieści siedem czterdzieści osiem lat, głównie w Medynie. Dużo czasu spędzała na nauce i zdobywaniu wiedzy o Koranie i Sunnie. Była jedną z trzech żon proroka, które były hafizami Koranu, pamiętającymi Koran. Pozostałe dwie hafizy to Hafsa bint Umar i Umm Salama radiallahu anhuma. Dzięki swojej znajomości Koranu i Sunny, hadisów, Aisza radiallahu anha zaangażowała się w politykę wczesnego islamu i pierwszych trzech rządów kalifatu. W czasach islamu, kiedy nie oczekiwano ani nie chciano, by kobiety pracowały poza domem, Aisza wygłaszała publiczne przemówienia, bezpośrednio angażowała się w wojny, a nawet bitwy i pomogła zarówno mężczyznom, jak i kobietom zrozumieć praktyki wysłannika Allaha, sallallahu alaihi wasallam. Podczas kalifatu swojego ojca, Abu Bakra Siddiqa, radiallahu anhu, Aisza została uhonorowana tytułami Al-Siddiqa bint Al-Siddiq, prawa kobieta, córka prawdomównego mężczyzny. Podczas kalifatu Umara ibn Khattaba, radiallahu anhu, Aisza nadal pełniła rolę konsultanta w sprawach politycznych. Podczas kalifatu Uthmana ibn Affana, radiallahu anhu, przez pierwsze kilka lat nie była z nim związana, ale w końcu znalazła sposób na politykę jego panowania. Po zamordowaniu Uthmana Aisza ze wsparciem wielu muzułmanów domagała się ukarania zabójców. Była przeciwna temu, by następnym kalifem został Ali ibn Talib, zięć proroka. Ta trudna sytuacja doprowadziła do bitwy pod Basrą, zwaną Bitwą Wielbłądzią. Stronnictwo Aiszy, radiallahu anha, przegrało, a ona wycofała się ze swojej publicznej roli w polityce podczas kalifatu Alego ibn Taliba i została nauczycielką w Medynie. Aisza była znana jako inteligentna kobieta, która dyskutowała o prawie z męskimi towarzyszami. Az Aubairi powiedział: gdybyśmy porównali wiedzę Aiszy ze wszystkimi kobietami, Aisza by je przewyższyła. Hiszam ibn Urwa, wybitny narrator hadisów, powiedział: nigdy nie widziałem nikogo, kto mógłby lepiej znać aję, werset Koranu, akt obowiązkowy, akt sunny, poezję, historię, rodowód, osąd lub medycynę niż Aisza, radiallahu anha. Kiedyś zapytałem ją, a co z medycyną, jak się tego nauczyłaś, ciociu?
Ona odpowiedziała: kiedy byłam chora, prorok przepisał mi leczenie tak, jak to robił, gdy ludzie zachorowali. Słyszałam także, jak ludzie przepisują sobie nawzajem leczenie. Tym samym zapamiętałam takie recepty. Aisza radiallahu anha zmarła w swoim domu w Medynie siedemnastego dnia Ramadanu pięćdziesiątego ósmego roku Hidżry. Miała sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem lat. Została pochowana na Jannatul Baki, cmentarzu w Medynie obok meczetu proroka. Abu Huraira radiallahu anhu poprowadził jej modlitwy pogrzebowe.